Dlaczego układ limbiczny jest tak silny? Odpowiedź jest następująca, ponieważ on nie operuje logiką, on operuje chemią. Bo kiedy ciało migdałowate wyczuwa nowość roku pierwszego, wtedy zalewa twój organizm kortyzol. To dlatego w styczniu możesz czuć fizyczne napięcie w barkach, ucisk w gardle lub nagłe ataki zmęczenia. I to nie jest lenistwo, to jest biochemiczny sabotaż. W neuropsychologii mówimy o tak zwanym oknie tolerancji. Zmiana w rok jeden często wypycha nas poza to okno. Jeśli próbujesz zrobić za dużo naraz, wtedy twój system nerwowy przechodzi w tryb zamrożenia. Dlatego tak ważne jest, abyś w tym nowym cyklu nauczyła się rozpoznawać te sygnały z ciała. Gdy poczujesz opór, nie mów sobie, muszę bardziej się starać. Wtedy powiedz sobie, moje ciało próbuje mnie chronić, ale teraz jestem bezpieczna i mogę zrobić jeden mały krok. To jest moment, w którym twoja kora przedczołowa zaczyna realnie sprawować władzę nad instynktem przetrwania. Skoro już wiemy, jak działa mechanizm w naszym mózgu, to nauczmy się teraz go hakować. Mam dla ciebie 3 kroki, które pozwolą ci fizycznie przebudować twój mózg w tym miesiącu, w styczniu. Po pierwsze, przerwanie pętli dopaminowej. Większość z nas szuka dopaminy w nagrodzie, gdy osiągniemy cel. Mag w roku pierwszym szuka dopaminy w procesie. Jeśli twoim celem jest zbudowanie autorytetu, to nie czekaj na oklaski. Celebruj moment, w którym usiadłaś do pracy mimo oporu, w którym poszłaś na trening mimo niechęci, w którym wstałaś godzinę wcześniej po to, żeby zrobić coś dla siebie. Celebracja tych momentów uczy twój mózg.